Proszę o ciszę. Szkoła, baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Już. Spocznij. Szkoła, baczność. Do hymnu szkoły.
Nie ma drugiej takiej.
Po hymnie. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor szkoły Marzenę Zielińską.
Brawo dla dzieci za ten hymn.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, witam wszystkich bardzo serdecznie na już szóstej edycji ogólnopolskiego konkursu pod tytułem Do hymnu. Szczególnie pięknie, gorąco witam pana profesora Romana Grucza i witam również panią profesor Aleksandrę Grucza-Rogalską. Jest nam niezmiernie miło, Jest nam niezmiernie miło, że możemy gościć Państwa w naszej szkole i że możemy przystąpić do takiego konkursu. Myślę, że dzieci pokażą się jak od najlepszej strony, pod kierunkiem oczywiście pani Iwony Mroczkowskiej, za co jej bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również wszystkim nauczycielom, wychowawcom, którzy włączyli się właśnie w ten konkurs, a przede wszystkim Was. Myślę, że pięknie wypadniecie, czego Wam życzę. I już nie przedłużam, oddaję głos pani Iwonie.
Szkoła Baczność do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Święta miłość.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy pęta nie zelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkosze prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Gdy trąbki bojowej.
Gdy trąbki bojowej rozlegną się surmy i wokół rozebrzmi już broń, w tę ciemną noc szarną, a czasem pochmurną, ułani znów siądą na koń. Hej, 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 ułani znów siądą na koń. Towarzysz popręgi przyciągnie okrzynę, przyjaźnie uściśnie ci dłoń. Skinieniem pożegnasz kochaną dziewczynę, roztańczy się pod tobą koń. Hej, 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 roztańczy się pod tobą koń. I razem po tynku pójdziem do ataku, za Polskę i honor się bić, bo taka natura jest w każdym Polaku, bez wolności trudno mu żyć. Hej, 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 bez wolności trudno mu żyć.
Brawo.
Szkoła baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij.
Już? Tylko że będzie nam sztandar potrzebny do zdjęcia już.
A, to, to, to.
Niech się nie zwijają. Myślałem, że zostaną, no ale...
Dobrze. No i co, bolało? Nie bolało, nie? No muszę powiedzieć, że jesteście bardzo rozśpiewane. Czysto bardzo zaśpiewałyście hymn i podziwiam Pani Iwonko, że w tonacji oryginalnej. To jest odwaga. Tak samo druga pieśń i wszystkie w tonacji oryginalnej, prawda? Zaśpiewałyście, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. Przepięknie. Jeszcze raz wszyscy nauczyciele i Państwo zgromadzeni, proszę wielkie e, brawa dla naszych dzieci. Słuchajcie, jesteście wybranymi spośród trzystu szkół, które biorą udział w tej edycji szóstej, a więc w województwie kujawsko-pomorskim jest ich niewiele, nie ma nawet dwudziestu. Pomorskie województwo tylko sześć szkół. Zobaczcie, takie duże województwo, a więc nie wszystkie szkoły się zakwalifikowały, nie wszystkie chcą, stąd ogromna radość i podziękowanie pani dyrektor za zgłoszenie. Brawo dla pani dyrektor, dla całego grona, za to, że zechcieliście Państwo przystąpić do hymnu, bo y, wielu nauczycieli, dyrektorów uważało to za w ogóle za Mount Everest, zaśpiewać pięćset dzieci, a widzieliśmy szkoła w Tczewie było tysiąc pięćset śpiewało jednocześnie, a więc można, można. I, i u was warunki są jakie są, bo ta sala nie jest za wielka i za, zaśpiewaliście przepięknie. Lubicie śpiewać? O, proszę, i to jest najlepsza odpowiedź, ale to wszystko zależy od pani, która was nauczyła. Jeszcze raz pięknie dziękujemy pani za przygotowanie. Chciałbym poprosić panią dyrektor teraz i wręczę dyplom dla szkoły podstawowej. Gdzieś tu odbicie chyba jest.
Tak, tak, bo jest mikrofon potrzebny.
Może bez, bez mikrofonu będzie lepiej.
Krzysiu, może ściszę. Może y, pójdźmy do przodu, tak troszeczkę.
Tak, tak, tak. To jest dyplom dla szkoły podstawowej numer pięć imienia Jana Pawła drugiego w Lipnie za uczestnictwo w szóstej edycji Ogólnopolskiego Konkursu dla Szkół Podstawowych do hymnu. Pod podpisy dyrektora Narodowego Centrum Kultury, no i jurorów. Przekazuję pani dyrektor z podziękowaniem.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Tak. I teraz taki sam tutaj Napis, każde dziecko otrzyma taki dyplomik, każde dziecko. Zostawimy tam w sekretariacie, tu będzie wpisane imię, nazwisko dziecka, na przykład Bożena Nowak, czy tam inaczej, i do domku wziąć, w swoim pokoiku powiesić i uszanować. Dobrze? Nie żeby kot na to napłakał, czy tam jeszcze co innego zrobił. Dobrze? Szanować to. I ja teraz oddam to. Chodź do mnie. Podejdź do mnie. Trzymaj to. Tak.